W dzisiejszym filmie zagramy w grę Tea Time Crime od Piatnik. Jest to gra przeznaczona dla dwóch do czterech graczy w wieku dziesięć plus. Tak wygląda przygotowana już do gry plansza dla zielonego gracza. Na planszach mamy przeróżne pokoje, bowiem jesteśmy detektywami na popołudniowej herbatce urodzinowej u pewnego zamożnego osiemdziesięciolatka, a jako że grasują po okolicy złodzieje, musimy pilnować domu. W swojej turze będziemy rzucać kośćmi i wybierać te z taką samą cyfrą. Lubki od razu wędrują do banku kości. Możemy jeszcze dwa razy te kości przerzucić. Tym razem udało mi się zebrać dwie kości z piątką. Lecimy więc do piątki i jako że mam dwie kości, mogę odkryć okienko w drugiej kolumnie. Jest kość z jedynką, więc kładę ją w odpowiednim miejscu przy planszy. Z banku kości mogą korzystać gracze, którzy nie rzucali, ale w tym wypadku niestety są same lubki. Naszym celem jest odkrywanie detektywów, którzy są tutaj, jak widzicie, na środku oznaczeni, szukanie złodziei, którzy gdzieś tutaj się kryją. O, trafiłam na szefową złodziei. I detektywi muszą oświetlać złodziei, ale też oświetlać pokoje. Musimy tak przesuwać te płytki, oczywiście wszystko w swojej turze po rzutach kośćmi, żeby detektywi oświetlali latarkami pokoje oraz bandytów, ale to musi być w odpowiedni sposób oświetlone. Zobaczcie. Aby zdobyć punkty, musimy mieć w odpowiedni sposób oświetlonych nie tylko bandytów, ale również pokoje. Na przykład ten detektyw zapunktuje, jeżeli w każdym jego narożniku będzie oświetlony złodziej. Ja tutaj szukam tych złodziejaszków, żeby ich oświetlić. O, mamy kolejnego i jeszcze jeden też. Czyli w tej sytuacji, w takim układzie zdobylibyśmy punkt, ale też detektywi mogą oświetlać pokoje. Może sobie zdejmijmy Te znaczniki, żebyście podejrzeli planszę. O, na przykład ten detektyw tutaj może oświetlać te dwa pokoje. Grę wygrywa gracz posiadający najwięcej punktów. Tea Time Crime ma przepiękną grafikę, co zresztą widać już po samym opakowaniu. Nie spotkałam się jeszcze z taką formą gry, gdzie każdy na swojej planszy próbuje przyłapać tych bandytów. Jest to gra wymagająca od graczy trochę kombinowania. No i jest całkiem długa, więc do rozgrywki w Tea Time Crime najlepiej zrobić sobie herbatkę i oddać się niezwykłemu klimatowi tej gry. Pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi filmami. No i zajrzyj też na blog oraz na Ceneo, gdzie sprawdzisz, w którym internetowym sklepie grę tę można obecnie kupić najtaniej.